Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Krypto Wujek, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Jeżeli jeszcze nie byliście na platformie PrimeXBT, to, to polecam sprawdzić, link znajdziecie w opisie i pamiętajcie, że możecie zgarnąć siedem procent bonusu za każdy depozyt, który tam złożycie. Aktualnie mieliśmy dosyć mocną pompę od ostatniego odcinka. Oczywiście ja się przeliczyłem i statystycznie wychodzę na minusie aktualnie, bo próbuję to naprawdę zshortować, ale nie jest to za mądry pomysł. Jestem już minus siedemset szesnaście dolarów w plecy. Natomiast będę to próbował shortować tak czy siak, ale przejdźmy do takiej analizy bardziej realistycznej, co tu się dzieje, bo kiedy Bitcoin jest na poziomie sześćdziesięciu trzech tysięcy dolarów, to historycznie jesteśmy bardzo blisko A T H, naprawdę niedaleko i biorąc pod uwagę to, że cały czas jest te FOMO, cały czas jest ta pompa do góry, przebiliśmy wszystkie możliwe opory tak zwanego FIBA, zniesienia Fibonacciego, to oznacza, że tak naprawdę możemy przebić nasze stare A T H i zobaczyć poziom powyżej siedemdziesięciu tysięcy. Ja już niestety nie będę kupował bitcoina w tym rejonie i będę się rozglądał bardziej za shortami, realizacją zysków i tak dalej. I tutaj mamy na, naprawdę sporo do omówienia na tym dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od bitcoina, bo to jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawe zjawisko, które nastąpiło. To znaczy cały ten ruch od dołu, od dwudziestu tysięcy, od szesnastu tysięcy tak naprawdę, wejdźmy jeszcze raz na, na dniówkę, usuńmy to FIBO. Cały ten ruch od szesnastu tysięcy, jeżeli ktoś otwierał shorty od tamtej pory, tak naprawdę od tamtej pory do dzisiaj, został zlikwidowany. Cały ten ruch polegał na tym, że za każdym razem, kiedy uzbierały się short na konsolidacji, czyli na każdym tym ruchu, który był poziomy, te, to, robiły się te kanały takie, widzicie, o co chodzi. Jak ktoś otwierał shorta, to nawet na dźwigni razy dwa został on zlikwidowany na poziomie sześćdziesięciu trzech tysięcy. Jeżeli ktoś miał dźwignię, nie wiem, półtora, o ile taka istnieje, to możliwe, że jeszcze nie został zlikwidowany, ale inne scenariusze mówią same za siebie. Wszystkie te pompy, które mieliśmy, wszystkie te momenty po tych konsolidacjach, czyli bardzo wysoki, bardzo szybki ruch do góry, to były po prostu likwidacje, to były likwidacje shortów. Dlatego za każdym razem, kiedy cena powoli się ruszała, powoli i potem nagle był taki skok do góry cenowy, no to to była ta likwidacja i to była ostateczna likwidacja wszystkich shortów, jakie były na Bitcoinie przy sześćdziesięciu trzech tysiącach. Co to oznacza? Że jeżeli nie przybędzie nowych inwestorów, jeżeli nie przybędzie ludzi, którzy będą wierzyli w to, że Bitcoin pójdzie do góry, jeżeli nie będą kupowali tego Bitcoina, a wydaje mi się, że tym razem sytuacja może wyglądać nieco inaczej niż w poprzednich latach, że tych inwestorów może być troszeczkę mało, szczególnie, że w powietrzu chodzą plotki, wisi po prostu nad nami jakaś, jakby to powiedzieć, Wisi gospodarczy kryzys, ale tutaj nie wchodzimy już we foliarzy, nie będziemy tutaj kombinować nic w tym stylu. Ja tutaj mówię typowo krypto o wykresach, więc obstawiam, że tego parabolicznego ruchu już prawdopodobnie nie zobaczymy aż takiego, bo tych stop lossów nie będzie jakby, nie będzie tych likwidacji tak dużo, no chyba że będzie oczywiście, tak jak tutaj mieliśmy przykład, będzie sytuacja, że otwierają się shorty i kiedy cena podskoczy do góry, to będzie likwidacja i za każdym razem, kiedy shorty są likwidowane, no to muszą oni po markecie po prostu kupić, odkupić swoją pozycję na stracie. Dlatego to tak wygląda, że po prostu no, otwierało się mnóstwo shortów i potem jest strzał do góry. Więc tutaj była dźwignia razy dwa, czyli ta ostateczna sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów. No i aktualnie powiedzmy sobie, że może się wydarzyć scenariusz odwrotny, czyli za każdym razem, kiedy ktoś kupował bitcoina po tej e, rosnącej cenie i cały czas jakby zmieniał stop lossy, zmieniał stop lossy, kupował i kupował, e, no to teraz oni te stop lossy mają wszystko <laughs> poniżej tych sześćdziesięciu tysięcy, więc wystarczy, że ta cena troszeczkę spadnie. E, zaraz wam pokażę przykład, e, że ta cena troszeczkę spadnie i automatycznie e, będzie mega, mega e, spadek cenowy i coś takiego się wydarzyło, zdaje się, wczoraj albo, albo dzisiaj, chyba wczoraj. Zobaczmy sobie to na jednogodzinówce. To było dokładnie w środę, czyli wczoraj. Jak widzicie, powiększmy sobie to ładnie. Mieliśmy bardzo mocny ruch cenowy do sześćdziesięciu czterech tysięcy czterystu osiemdziesięciu czterech dolarów około i potem nagle mocny spadek poniżej V WAP-a. I jak widzicie, te dwa knoty, one polegały na tym, że po prostu ta cena bardzo szybko spadała. Na piętnastej minutówce zobaczmy sobie. Ta cena bardzo szybko spadała i to były właśnie stop lossy longów. Te wszystkie longi, które się pootwierały w tej konsolidacji z pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy, po prostu miały stop lossa gdzieś w tych rejonach. Każdy zostawiał stop lossa bardzo nisko i mieli nadzieję, że to już będzie ten ruch po nowe A T H. Niestety nie i reset. I tak to wyglądało. Ja otworzyłem sobie shorty w okolicach V WAP-a, bo miałem wrażenie, że ok, tutaj odbijemy się troszeczkę, nawet może przetestujemy sobie ten knot, który był na tej piętnastce i zjedziemy niżej. No niestety tak się nie wydarzyło. Wygląda, jakbyśmy mieli kolejną kompresję do góry, czyli jakby zbierają się te longi i później będzie eksplozja i wszyscy, co shortują, tak jak ja, zostaną zlikwidowani albo po prostu będą stop lossy. Nie dziwiłbym się, gdyby tak było, dlatego jeszcze wyżej też celuję, jeszcze wyżej też celuję, ale um, ja się z tego bardzo cieszę, że cena idzie do góry, bo zrealizuję swoje wszystkie zyski. Już sprzedałem połowę krypto, które miałem i teraz czekam na to, żeby sprzedać całą resztę. Z tym, że jeszcze czekam ewentualnie na jakiś jeden ruch w okolicach A T H, bo tak mam wrażenie, że coś takiego może nastąpić, bazując na tym, że już nie ma żadnego zniesienia po drodze. Więc po prostu prawdopodobnie cena chce pójść jeszcze wyżej, rynek chce jeszcze kupować, no ale ja nie będę kupował.
Ja jeszcze mam dużo altów, które kupiłem tuż przed tym wszystkim, całym tym ruchem do góry. Zaraz Wam wyjaśnię, o które chodzi. Ale zanim przejdziemy do innych coinów, to jeszcze chciałem Wam pokazać parę bitcoina do polskiej złotówki, bo to jest dosyć ciekawe. Na Binance jest taka para. Zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Tam, gdzie bitcoin na parze do dolara nie miał aż takiego wielkiego ruchu w dół, tutaj mieliśmy spadek o zero przecinek siedem procent, no powiedzmy, że o zero przecinek siedem procent, a tutaj z tego najwyższego punktu mieliśmy siedem osiem siedem, a w polskiej złotówce wyglądało to tak, że tuż przed tym spadkiem, gdzie było zero przecinek siedem, to było zero przecinek pięć, mieliśmy spadek, który wynosił dziewięć procent. dziewięć procent i tutaj z tego miejsca sześćdziesięciu czterech mieliśmy szesnaście ponad procent spadku, co oznacza, że ta teoria, o której Wam mówiłem w poprzednim odcinku, że ktoś zgarnia zyski kosztem tego, że ktoś to kupuje, ktoś wykorzystał ten moment, jakiś polski wieloryb prawdopodobnie, yy, i po prostu sprzedał mnóstwo, mnóstwo bitcoinów po tej wysokiej cenie i po prostu te zlecenia nie nadążały nad tym, żeby utrzymać tą cenę na tym poziomie, więc jak najbardziej wydaje mi się, że dużo osób zgarnia teraz po prostu zyski z tego, co działo się w poprzednich miesiącach. Więc ktoś, kto sprzedał, na pewno dużo zarobił, a ktoś, kto kupował, no to um, prawdopodobnie widzi większą wartość w Bitcoinie teraz, nie ukrywam. Rozmawiałem z wieloma osobami ostatnio na temat właśnie aktualnej sytuacji i bardzo dużo osób podziela to zdanie, że to jest idealny moment na wyjście, ale wiecie, ile ludzi, tyle opinii. Przejdźmy sobie do następnych wykresów. Chciałem tylko rzucić tutaj okiem na giełdę S P X, jak to wygląda. Wejdźmy sobie na dniówkę, bo tutaj widziałem, że dalej jest ten gap niewypełniony. Tak, mamy tutaj gap cztery dziewięć osiem cztery, który jest, i tu mamy kolejny gap, dwa gapy. I tutaj mamy jeden przecinek dziewięć procent w dół teoretycznie, ale możliwe, że to się zakończy jakimś większym spadkiem. To był S P X, to jest to samo. U S sto, tutaj nic takiego nie widzę. No i total market cap przebity, dalej w tym samym rejonie się utrzymujemy. Ok. Ethereum ja sprzedałem, tak jak mówiłem, na tamtym odcinku trzy dwa dziewięć sześć, poczekałem, no i sprzedałem po tej cenie. Natomiast jak widzicie, cena jeszcze od tamtej pory poszła do góry o sześć procent, także jak najbardziej. I też tutaj zaznaczyłem sobie likwidację wszystkich shortów, nawet na dźwigni razy dwa, więc obstawiam, że jeżeli cena będzie chciała iść do góry, to spokojnie dosięgnie tego trzy pięć osiem siedem, a potem prawdopodobnie podskoczy jeszcze wyżej do trzy siedem piętnaście, a jeżeli byśmy dolecieli do dniówki trzy tysiące dziewięćset dolarów, no to już będziemy bardzo, bardzo, bardzo blisko, no może nie aż tak bardzo blisko, ale poziomów tych A T H historycznych, ale wydaje mi się, że też bardzo dużo osób zre-, Bardzo dużo osób skorzysta z tej wysokiej ceny, żeby właśnie sprzedać to, co ma i po prostu pozbyć się krypto, żeby trzymać dolary. Dalej, Ripple bardzo ładnie zaczął się odbijać i Ripple zrobił podobny ruch dziwny. <laughs> Wczoraj cztery procent w górę, osiem procent w dół i, i tak dzisiaj poszedł do góry cztery procent, więc dziwna sytuacja. Na szczęście ja kupowałem po pięćdziesiąt centów, już dwadzieścia procent do góry. Myślę, że do tej dniówki dolecimy, mam nadzieję. Cardano już jedenaście procent, bardzo ładnie do góry. Bardzo ładnie się odbiło od swojej strefy. Solana sto trzydzieści dwa dolary prosto w strefę, dniówka sto pięćdziesiąt dolarów, bardzo ładnie. Z tym, że Solana tutaj ma dosyć rozległą historię, jeżeli chodzi o ceny. No, jesteśmy ile? pięćdziesiąt procent od A T H? czterdzieści osiem procent około, także jeszcze, jeszcze. Ale nie sądzę, że to będzie A T H. Wydaje mi się, że to może być zwrot cenowy w jakimś niedługim okresie czasu. Dot nie skomentuję. Avalanche też jeszcze trochę drogi przed nim. Link nawet nieźle się trzyma. Litecoin, proszę bardzo, osiemdziesiąt dwa dolary. Niesamowita. Po ile był? osiemdziesiąt cztery. Z sześćdziesięciu ośmiu dwadzieścia procent. Nagle Litecoin, który przez większość czasu nic nie robił, nagle pompuje. To już możecie być świadomi tego, że albo zaczyna się konkretny bull market, albo po prostu jest ostateczne FOMO, jak ludzie nawet kupują Litecoina po takiej cenie. Ethereum Classic nawet się ruszyło. Quant tak średnio, ale, ale coś tam się dzieje. I powiem wam, że nawet na Cake'u zauważyliśmy, zaobserwowaliśmy tą dziwną sytuację, gdzie była mocna sprzedaż tego coina po minus osiem procent kurs spadł tak naprawdę, więc to też było trochę takie ryzykowne. Tezos widzę, że tutaj mocno pruje do góry. E O S siedem procent i Dogecoin, Dogecoin. Ostatnia moja taka większa pozycja, skupiłem tuż przed tym skokiem cenowym po osiem i pół centa i mój take profit to jest niecałe czternaście centów związany z tą górką poprzednią z listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeżeli pójdzie do góry wyżej, trudno, ja nie, tutaj nie, nie wiążę żadnych większych nadziei z tym, że ten coin pójdzie jakoś super wysoko do góry, ale jeżeli spadnie w dół, to będę go odkupywał. Monero Dash Nano jeden cztery sześć, wow. To jest też coin, którego muszę sprzedać. I bardzo ciekawa sytuacja. U S D, T U S D Proszę Państwa, odzyskało dolara i nawet podskoczył do jeden zero jeden, jeden zero dwa. Kto by się tego spodziewał? Już tutaj mieliśmy naprawdę mocną teorię tego, że spadniemy, ten, że ten dolar nie będzie miał sensu, a tu proszę, czterdzieści, dziewięćdziesiąt pięć centów kosztował i nagle kosztuje z powrotem dolara. To była jedna z tych wersji, którą, do której, której chciałem się trzymać, że trochę to potrwa, ale odzyskamy tego pega, bo to już się zdarzało wcześniej. Jednak ten ruch, który był kontynuowany przez dosłownie pięćdziesiąt dwa dni, to trwało ponad dwa miesiące ten spadek tego dolara i to już wyglądało naprawdę pesymistycznie. Ale jak widzicie, nagle popyt na dolara jest. Nagle ludzie z U S D T przerzucają się na T U S D. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Dlaczego w ogóle on spadł? Też nie wiem. Totalnie wszystko bez sensu. Dlatego jeżeli takie rzeczy dzieją się w krypto, to naprawdę trzeba sobie odpalić lampkę kontrolną. Co tu się dzieje? F D U S D teraz nagle zaczyna tracić. Jakieś dziwne pompy się tu tworzą, także to jest też ciekawe. I w sumie tak naprawdę to wszystko na, w tym odcinku, więc jeżeli chcecie zobaczyć kolejne, subskrybujcie, lajkujcie, a jeżeli interesuje Was ta platforma PrimeXBT, to link znajdziecie w opisie i załóżcie sobie konto, zobaczcie, jak to tam wygląda. Jest nowa platforma do tradingu futuresów, jest naprawdę przejrzysta, prosta i um, przyjemnie się z niej korzysta, więc jeżeli Was to interesuje i chcecie płacić jak najmniej prowizji bez jakiegoś większego spreadu, no tutaj mamy spread chyba dziesięć centów na Bitcoinie, także to jest nic. Opłaty zero przecinek jeden, zero przecinek zero jeden procent makera i zero przecinek zero dwa procent takera, czyli zlecenia marketowe. Financing dosyć niski, więc jak najbardziej możecie próbować. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.